Usiądź lub połóż się wygodnie i daj się poprowadzić. Zamknij oczy. Połóż ręce na sercu. Weź głęboki wdech przez nos. Przytrzymaj chwilę powietrze i wypuść swobodnie ustami. Jeśli czujesz jakieś napięcie, możesz wypuszczać powietrze głośno z dźwiękiem, tak żeby poczuć ulgę. Jeszcze raz weź głęboki wdech przez nos i przytrzymaj chwilę powietrze i wypuść swobodnie ustami. A teraz powtarzaj za mną na głos. Kocham Cię. Zwróć uwagę na odczucia z ciała. Pozwól sobie czuć wszystko, cokolwiek czujesz. A teraz mów do siebie tak, jakbyś mówił do ukochanej osoby, na której bardzo ci zależy i której bardzo chcesz dać odczuć, że ją kochasz. Chcesz jej pokazać, że zasługuje na całą miłość, jaka istnieje. Powiedz to z taką energią, żeby dodać jej otuchy, żeby czuła się bezpiecznie. Bardzo mi na tobie zależy. Cieszę się, że jesteś. Tak dobrze, że cię mam. Kocham cię z całej siły. Jesteś ważna. Widzę cię. Interesuje mnie, co czujesz. Jestem ciekawa, o czym marzysz. Przykro mi, kiedy cierpisz. Chcę wiedzieć, co sprawia ci radość i przyjemność. Przepraszam, że cię zaniedbywałam.
Chcę się Tobą opiekować. Daję Ci całą moją troskę. Wspieram Cię. Jestem zawsze przy Tobie. Zawsze Cię wysłucham. Zawsze Ci pomogę. Już nigdy nie będziesz sama. Masz prawo czuć to, co czujesz. Twoje uczucia są dobre. Twoje potrzeby są ważne. Dbam o Twoje potrzeby. Znam Cię i chcę poznawać coraz lepiej. Uwielbiam spędzać z Tobą czas. Kocham Cię.